Dzień dobry, jest czwartek, 23 kwietnia. Rozpoczynamy briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Błażej Kiermasz i jestem analitykiem w Departamencie Analiz w domu maklerskim TMS Brokers. Tradycyjnie rozpoczynamy od kartki z kalendarza. Dziś rano poznaliśmy indeksy PMI ze strefy euro, indeksy dotyczące sektora przemysłowego, a także sektora usługowego. Wstępne odczyty za kwiecień okazały się one słabsze od konsensusu, zarówno jeśli chodzi o Francję, Niemcy, jak i indeksy zbiorcze, co doprowadziło do lekkiego osłabienia euro, jednak w późniejszym czasie zdołało ono odrobić całość strat względem dolara. Większe spustoszenie spowodowało to w notowaniach indeksu DAX, który dość wyraźnie zniżkował, o czym więcej podczas omawiania wykresów. O 10:30 poznaliśmy dane na temat sprzedaży detalicznej z Wielkiej Brytanii, która także okazała się słabsza od konsensusu, co doprowadziło do zniżek pary GBP-USD. Dziś po południu zaplanowane są jeszcze odczyty ze Stanów Zjednoczonych. Poznamy liczbę nowo zarejestrowanych bezrobotnych, czyli cotygodniowe dane. Indeks PMI dla sektora przemysłowego, który ma wynieść 55,7 punktu. Sprzedaż nowych domów w USA, które to dane mogą okazać się nieco lepsze od konsensusu ze względu na dość dobrą sprzedaż na rynku wtórnym opublikowaną wczoraj, a także o godzinie 17 kolejny indeks koniunktury w regionie Kansas Fed. Przejdźmy teraz do wykresów. Na początek euro-dolar, który po początkowych spadkach związanych ze słabymi indeksami PMI zaczął zwyżkować, co doprowadziło do ukształtowania formacji objęcia hossy i naszym zdaniem nie należy wykluczać potencjalnej zwyżki w okolice poziomu 1,0750. Jednak w przypadku publikacji dobrych danych na temat sprzedaży nowych domów w USA możliwe jest, że dojdzie do ponownego testu okolic 1,0650 jeszcze dzisiaj. Kolejny wykres to wykres GBP-USD, czyli funt sterling do dolara amerykańskiego. Zaczął on zniżkować w związku ze słabymi danymi na temat sprzedaży detalicznej. Jeżeli dojdzie do przełamania wzrostowej linii trendu widocznej na wykresie, to należy liczyć się ze spadkami w okolice poziomu 1,0470, a być może nawet w okolice poziomu 1,4760. Oczywiście nie 1,0470, tylko 1,4870. Wsparciem dla takiego scenariusza jest także sygnał sprzedaży wygenerowany przez wskaźnik MACD. Kolejne dwa wykresy to wykres AUD/USD, który po dość wyraźnych spadkach lekko odbija, jednak wydaje się, że zniżki mogą być kontynuowane i dotrzeć w okolice poziomu 0,7680, gdzie wypada także cel dla wczorajszego wykresu dnia, który został aktywowany na poziomie 77,80 i naszym zdaniem zniżki będą postępowały co najmniej w okolice tego poziomu. Kolejny wykres to wykres indeksu DAX, to z kolei dzisiejszy wykres dnia, który został aktywowany po 11 880 punktów. Obecnie silnie zniżkuje. Dla niego celem są okolice 11 640 punktów i naszym zdaniem dotarcie właśnie do tego poziomu jest jak najbardziej możliwe. Jego przełamanie miałoby bardzo negatywne, długoterminowe skutki, ponieważ poziom ten jest wybronionym dołkiem z marca. Jeżeli doszłoby do jego przełamania, to niewykluczone, że zniżki mogłyby zmierzać w kierunku nawet 11 tysięcy punktów. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji i zapraszam do odwiedzania strony tms.pl, a także serwisu nonstop tms.pl.